Cześć, słuchajcie, już od dawna się zabieram, żeby to zrobić i musiałem to zrobić, więc nagrywam i też chciałem to zrobić, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, ciekawie i że Wam się to spodoba. Zmieniamy terrarium dla dwóch ptaszników, a raczej urządzamy im dwa terrarium i przenosimy ze starego pudełka do nowego. Więc zapraszam wszystkich do oglądania, mam nadzieję, że będzie dobrze. Jesteśmy już na stole, są dwa nowe terraria. Jest ziemia nasypana, jest z tyłu płatki, to, to są płaty po prostu kory takiej cienkiej i myślę, że one będą służyć nam dobrze jako te, jako ta ścianka. Zobaczmy, co mamy też dla nich, żeby im urządzić. Mamy tak, mamy jakieś fragmenty pozostałości. Ok. Mamy mech. Tu mamy jasny. A tu mamy jakieś, nie wiem co to jest dokładnie, szczerze nie powiem. Mamy jakieś sztuczne roślinki. Mamy jednego takiego ciekawego korzonka. I tu mamy pająki, które potrzebują już zmienić swoje lokum, więc trafią tutaj. Zrobię to wszystko od razu na raz, żeby nie ucinać. Możemy zaczynać. Ja teraz wezmę tego pająka. Albo najpierw zróbmy tak. Chciałem zobaczyć, jak tam u nich wygląda to wszystko, ale widzę, że jest w porządku, nie będzie trudnego dostępu. Więc najpierw urządzimy, a później pomyślimy, jak dobrze je przetransportować. Chciałem je na rękę wziąć, bo trochę urosły i jeszcze nie miałem tak okazji. Dobra, zacznijmy od tego terrarium. One lubią trochę siedzieć w ziemi. Myślę, że skorka też będzie, z tuby korkowej będzie używał. To jest fajna tuba. Dobrze widać ją. Ładna. Trafiła się taka mała, ładna, zgrabna. Ok. Dorzucimy teraz tutaj mchu. Postawimy tu bliżej, żeby to było dobrze widać. Ok. I tak na końcu efekt będzie najlepszy, nie? Jak już zobaczymy to wszystko na tą całość, zawsze najlepiej to wychodzi. Rzucimy trochę tego jasnego mchu.
Damy troszkę zwykłego. Albo najpierw damy zwykły. O, tutaj. Tu najpierw damy zwykły. O, a jasny damy tu. Ok. Ja bym tu zaproponował jeszcze ulokować go wcisnę, żeby się trzymał. No i słuchajcie. Zaraz to, zaraz, zaraz wam pokażę, jak to wszystko ładnie wygląda. Jeszcze do, doprawimy to małym, jakimś malutkim kawałkiem roślinki zielonkawej. O. One, one i tak z tego nie korzystają, przeważnie to oplatają. I dobra. Mi się już podoba. Nie wiem, czy to nie pleśnieje. A jak pleśnieje, to trudno. To się to wywali. No i dobra. Pierwsze mamy skończone. Tak ono wygląda. Ma ciekawie. Zobaczymy, zobaczymy jak tam drugie wyjdzie. Użyjemy połowy, bo tu mam inny trochę na nią, na nie inne wyobrażenie mam na to terrarium i inaczej bym chciał jej zrobić, żeby też inaczej się zachowywała. Nie chciałbym, żeby bardzo miała dużo ziemi i cały czas będzie mi siedziała w ziemi, dlatego robię tak, żebym bardziej ją widział. Mamy położony już ten koreczek. Ona siedzi przy ziemi, ona nie lubi wysoko siedzieć, one nie, nie lubią wysoko siedzieć. One siedzą przy ziemi, to są naziemne pająki. One muszą mieć na dole urozmaicone. U góry tam wiadomo, że też by mogły, ale nie... Ewentualnie się przejść czy coś, ale żyją, żyją na dole, w dolnych partiach. Okej. Nie będę o nich opowiadał, bo już opowiadałem. Co byśmy mogli tutaj jeszcze dać? Damy jeszcze biały mech. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Możemy tu mu wrzucić jeszcze parę kawałków kory. Zrobimy mu właśnie, ja chcę mu zrobić tak inaczej. Żeby tej kory miał dużo wsadzonej. O właśnie, taki bunkier. Właśnie coś taki, taki efekt chciałem uzyskać. Taki efekt chciałem uzyskać. I teraz, teraz jeszcze ta roślina pójdzie tu w róg, a ta pójdzie w ten róg. O.
Ok. I damy dwie małe na dokończenie, na środeczek. Tu jest taka ładna dziura. Ok, możemy tutaj ulokować roślinki. Słuchajcie, no super jest. I jeszcze damy jej tego zakończenia. Szybko, bez przedłużania, żeby było ładnie. W miarę dostęp do sprzątania był dobry. Damy parę takich tych sznureczków. Ok, drugie nam wyszło tak. Tam mamy wejście, to jest bunkier. Na nim są położone jeszcze kawałki, czyli ma parę warstw. Wyglądają roślinki z lewej, z prawej strony, ze środka jest mech. Ok. Jest dobrze. Bardzo ładnie to wygląda. Trochę słabe światło, ale to nic. Damy radę. Dobrze, to przechodzimy do pająków od razu, nie czekając. To jest to, więc ja zmienię tutaj trochę nam, zmienię nam troszeczkę wizję. Widok, otwieramy go. Teraz jak to dobrze zrobić, żebyście widzieli i żeby to wszystko miało sens. Przełożę te terraria tu do tyłu. Ok. No i dobra. To teraz tak. Jak już mówiłem, bierzemy go na rękę. On jest tutaj. Chyba każdy widzi jego odwłok. Na pewno nie będzie zadowolony z tego faktu, że tak się dzieje, tym bardziej, że jest przed wylinką. Więc nie powinien być agresywny. Przynajmniej tak myślę. Jest bardzo szybki, bardzo skoczny. Beżowo-niebieski. Odwłok ma już bardzo długi, czyli będzie skóra. Czyli dobry, one często zmieniają miejsca skór, gdzie złożą, po prostu zmieniają te miejsca zamieszkania swoje, żeby od nowa zacząć życie, od nowa zrzucić skórę w lepszym miejscu, w innych troszeczkę warunkach, ale w podobnych bardzo. Są takie ciekawskie życia, do którego tego wrzucimy. Tego wrzucimy do bunkra. Tutaj, o tego bunkierka. Ok. Jedną ręką operuję, więc że to nie być jakoś super. Tak wygląda, jeszcze raz pokażę. Spokojna jest. Ok. Spróbujmy ją. No idź.
Oj, super nam się pokazała. Możemy ją przybliżyć i pokazać. Mam nadzieję, że to jest samica. A co, co mogę jeszcze ciekawego powiedzieć, że kupiłem pięć takich, takich pająków, tylko bardzo malutkich i wrzuciłem je do jednego. Zrobiłem z nich grupówkę. Mam dwa takie, które żyją osobno i pięć, które będą żyły razem. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nagrywam już dla, dla was te sceny. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Jest bardzo ładna, ale jaka spokojna. Słuchajcie. Jest bardzo spokojna. Zobaczcie, jak się powolutku. Bez stresu. Już jej się podoba. Cieszę się. Cieszę się bardzo. Dobra, zabieramy się za kolejnego. Ona już sobie, myślę, pójdzie. Zaraz sobie znajdzie kącik, w którym będzie jej dobrze. Jest przed skórą. Samiec powinien trochę pod fioletowy kolor podchodzić. Chociaż jeszcze też nie, nie, niedokładnie można to sprawdzić. Więc nie wiem, czy to samiec, czy samica, bo jeszcze nie sprawdzałem. Daję mu na razie pożyć. Będą dorosłe, to zobaczymy. Dobra, okej, bierzemy kolejnego. Bierzemy kolejnego pajączka. Tutaj się już trochę obawiam. Tutaj się już trochę boję. Bo ta jest bardziej szalona. Już nieraz mi uciekła z ręki po prostu i musiałem ją po pokoju ganiać. Więc wiem, że jest szalona, a ja też bardzo szybko tutaj wszedłem do niej. Oj, sorki. Może być niezadowolona, bo troszkę za agresywnie to zrobiłem. Może myśleć, że chcemy jej krzywdę zrobić, ale tak nie jest. Więc nie dotykamy jej, dajemy jej spokój. Możemy ją pokazać. Możemy ją pokazać, jest bardzo podobna. Są w podobnym stadium, jak widzicie. Nie wiem, ile D C mają. cztery, trzy i pół, może troszkę więcej. Okej. Wrzućmy ją od razu, wrzućmy ją od razu do pojemniczka do niej. Do nowego domku, do terrarium. No chodź. Okej, ta już poleciała, nie pokazała nam się. To nic, terrarium mamy skończone, tak one wyglądają. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. O pająkach i o nowym terrarium. <clears throat> Będę wrzucał jeszcze coś na pewno ciekawego, bo już mam parę planów w zanadrzu, więc widzimy się już niedługo. Cześć, pozdrawiam Was.